Mam na imię Aleksandra, jestem uczestniczką Legii Akademickiej, podczas której odbywają się zajęcia z kursu samoobrony.
Dwa. Raz. Dwa. Raz. Dwa. Mamy element uderzenia pierwszy. Uderzenie, a kciuk zachodzi z drugiej strony, żeby już wykręcać tą głowę, żeby nawet jeżeli uderzenie by troszeczkę nie wyszło, żebyśmy mogli sobie go tutaj odciągnąć. Pamiętajcie, rękę mocno przytrzymujemy i dopiero wtedy wychodzimy z krokiem w bok do uderzenia. I mamy ten sam element uderzeniowy, co wcześniej. Raz, dwa,
Dzień dobry, nazywam się Kasia. Teraz odbyłam ćwiczenia w ramach Legii Akademickiej. Dzisiaj uczestniczyłam w zajęciach samoobrony, które bardzo mi się podobały, ponieważ uważam, że jest to bardzo ważna umiejętność w życiu każdego człowieka, a szczególnie kobiety.
dwa. Szybciej. Jest uderzenie, jest zagarnięcie noża, wyciągnięcie go. On w trakcie uderzenia może wypuścić, czyli jeżeli wypuści, no to nie ma noża. Jeżeli jest nóż, no to musimy go w odpowiedni sposób zabrać, czyli zabieramy go w ten sposób. Szybciej troszeczkę ręka, która atakuje. Szybciej trochę ręka, która atakuje. Raz, dwa. Pierwszy element, ten, który już znacie, czyli jakby tutaj mamy ten ruch do wypchnięcia, jest to ta sama baza ruchu. Drugi element jest z drugiej strony, z drugiej strony. Czyli może to być ruch tutaj i może to być ruch tutaj. Dwa w jednym. Teraz przy tym ruchu, co jest ważne, ważne jest wejście w cień tej ręki. Czyli nie pracujemy tą ręką, bo ona jest widoczna i szybko przeciwnik może zareagować, wykonując pchnięcie, tak, czy też cięcie. W tym ruchu musimy zrobić następujący element. Lekkie odchylenie z takim skręceniem. To jest jakby pierwszy ruch. Oczywiście wszystkie te ruchy będziemy robić w, jednej ułam-, w jednym ułamku sekundy. Z tym ruchem dodajemy ruch przechwytu. Przechwyt. Raz. Przejście do uderzenia. Dwa. W momencie, kiedy on przechodzi do tyłu, ręka idzie po ręce i przechodzimy do przechwytu w ten sposób, poduszką. W jak najdalszej części. Nie tu, tylko bardziej w drugiej części noża przy końcówce. I przesuwamy go, następnie przechwytujemy palcami i w tym momencie dochodzi do wyrwania. Po wyrwaniu możemy wykonać uderzenie, wycofanie, odrzucenie noża lub przełożenie i wejście do przeciwnika. Jeszcze raz. Wyjście,
Jeszcze raz zróbmy to wyjście, bo to kurczę, zawieszam się. No dobra.
Wyjście, uderzenie, przechwyt, wygarnięcie. Tu jest jakby taki element bloku nadgarstkowego i akcent na kciuka, którego też w pewien sposób wyłamujemy. Po uderze-, po zabraniu przechodzimy do lekkiego wyrwania i uderzenia. Odsuwamy się, przekładamy sobie nóż. Tak, przechwytujemy i prostujemy rękę. Tak jest, ręka jest wyprostowana. I teraz w momencie, kiedy jest wyprostowana, napnij, Waldek, o właśnie, i tutaj jakby jest opór, ok? Teraz, tak, jeszcze raz. Raz, przechwyt. Tak, usztywniona ręka i teraz jak Waldek, tutaj już jakby jest zaparty. Jeżeli na przykład ręka jest teraz ugięta, to uważaj, nie potnij i teraz napnij, no to tutaj już jakby nie mamy możliwości obronnych, tak, bo nie utrzymamy. Bez względu, czy jesteście mężczyzną, czy kobietą, ja również, jeżeli bym chwycił rękę w ten sposób i Waldek napiera, to ja jej nie utrzymam, nie ma takiej możliwości, ale kiedy ją usztywnię, no to tutaj nie ma żadnego problemu. Potrzebujemy ułamka sekund, tak? Czyli jest, mamy ruch raz, jest od razu uderzenie. Nie siłuję się z nim. Ten ruch jedynie jest po to, aby w razie teraz podejścia, żebyśmy mogli sobie swobodnie jakby w ruch wejść do uderzenia. Teraz element przechwytu. Chodź proszę. Lewa ręka. Przechwyt. Tylko łapiemy w najmniej, w najcieńszej, najwęższym miejscu, tak? Raz. I teraz uderzenie. Nie, nie, uderzenie na krtań, uderzenie na krtań, tak? I teraz ręka wraca po uderzeniu, ona sobie wraca. I teraz, nie, nie, moment. Teraz tą częścią, tak? Pchamy nóż. O, teraz jak już wyrywamy, przechwytujemy. O, właśnie. Tak. Czyli można. Ok, czyli jeszcze raz, w ten sposób łapiemy. Tu jest raz, dwa. Weźcie teraz sobie nóż, te pierwsze osoby. Weźcie sobie w ten sposób do lewej ręki, rękojeść, rękojeść do lewej ręki, do lewej ręki rękojeść, tak jak teraz ja trzymam. Tak. I teraz przyłóżcie sobie rękę tutaj, nie tą częścią, tą częścią. Kanter. Proszę, przykładamy, przykładamy, przykładamy. I tak jakbyśmy prowadzili i teraz łapiemy do zabrania. O właśnie. W ten sposób przechwytujemy nóż.